Szanowni Państwo, drodzy również telewidzowie Telewizji Głubczyce i wszyscy Państwo, jest mi niezmiernie miło, że mi przypadł zaszczyt przekazania sprzętu tego dla nauczycieli szkół podstawowych. Tym bardziej jest mi miło, że jestem mieszkańcem Głubczyc, a ta szkoła, w której właśnie jestem, tą szkołę miałem okazję kończyć jako uczeń szkoły podstawowej i zawsze jest mi miło gościć w jej murach, a teraz zwłaszcza, jeżeli w imieniu samorządu województwa, marszałka województwa przekazujemy sprzęt, który na pewno pomoże w tych bardzo dziwnych czasach. Daj nam, Panie Boże, żeby jak najszybciej się one skończyły. Prowadzić zajęcia właśnie w podstawówkach, bo sprzęt już w wyższych szkołach również był przekazany, w szkołach średnich. Dlatego chwała, że są środki, jest pomysł, bo jesteśmy praktycznie jako województwo, można powiedzieć, jedynym w kraju, który aż tak duże przedsięwzięcie na taką skalę się podjęło zrealizować. Także dzięki marszałkowi, dzięki zarządowi, no i oczywiście również całemu samorządowi województwa opolskiego. No i życzymy w tym momencie, mam nadzieję, że pani dyrektor przekaże wszystkim nauczycielom też życzenia tego, żeby sprzęt pracował bezawaryjnie, ale życzmy sobie, żeby jak najkrócej był potrzebny do tych zajęć zdalnych, a żeby potem się wspaniale przydawał przy prowadzeniu już normalnych zajęć, bo za normalnymi zajęciami stęsknili się już wszyscy, bo sam mam w domu młodego człowieka ze szkoły średniej, który już się nie może doczekać. Jak na początku się cieszył, że nie musi chodzić do szkoły, to teraz już nie może się doczekać, żeby do niej wrócić. Myślę, że większość młodych ludzi właśnie tak to czuje. No i oczywiście również nauczyciele, bo mają na pewno większą satysfakcję z wykonywania pracy bezpośrednio w kontakcie z uczniami. Także niech sprzęt służy jak najlepiej, jak najdłużej, ale tak jak mówię, jak najdłużej w prowadzeniu zajęć, a jak najkrócej w prowadzeniu zajęć zdalnych.
Dziękujemy bardzo. My oczywiście bardzo jesteśmy wdzięczni i czujemy się wyróżnieni, że otrzymaliśmy tenże sprzęt. Sprzęt zostanie wykorzystany na pewno. Tak jak tutaj pan Zbigniew Ziółko podkreślił, również nie możemy doczekać się powrotu do nauki stacjonarnej, co nie zmieni faktu, że sprzęt będzie wykorzystywany także w codziennej pracy po powrocie do trybu pracy stacjonarnej codziennie. Dziękujemy bardzo i na pewno wykorzystamy sprzęt od początku do końca. Dziękuję.
Ja chciałem podziękować w imieniu naszego samorządu panu marszałkowi za przekazane laptopy w ramach środków europejskich. Jest to dla nas duże wsparcie i dzięki temu będziemy mogli jeszcze w lepszy sposób zorganizować zdalne nauczanie. Baza techniczna nam się powiększa, duże zaangażowanie nauczycieli w tym okresie, do tego jeszcze potrzeba zaangażowania uczniów i myślę, że uzyskamy dobre efekty nauki w tym trudnym okresie, a zdobyte doświadczenia w tym okresie będą owocować już przy nauce stacjonarnej. Dziękuję bardzo w imieniu samorządu pracownikom Urzędu Marszałkowskiego.
Myślę, że tutaj słowa uznania i takiego podziękowania chciałam skierować również do samorządu, jak i do całego Urzędu Marszałkowskiego za wsparcie, za możliwość udziału w programie, ponieważ myślę, że wszyscy dyrektorzy placówek zgodziliby się ze mną, że sprzęt jest nieodzownym elementem w codziennej naszej pracy, trudnej pracy, bo począwszy od dzieci, które od wczesnych godzin porannych do późnych godzin popołudniowych spędzają czas przed komputerami, tak i nauczyciele pracują, przygotowując się i poświęcając mnóstwo swojego czasu na opracowanie materiałów, przygotowywanie ich, jak i później samą realizację już programu danego przedmiotu. Także ten sprzęt jest nam potrzebny, jest naszym narzędziem pracy i bez niego sobie nie wyobrażamy już dzisiejszej szkoły, chociaż wszyscy życzymy sobie powrotu do nauki stacjonarnej, do powrotu do takiej normalności, do tych kontaktów interpersonalnych, społecznych, które są naprawdę potrzebne i dzieciom, i nam, nauczycielom, pracownikom placówek oświatowych. Dziękuję.
Witam wszystkich serdecznie widzów telewizji Pogranicze ze Szkoły Podstawowej nr 1 w Głubczycach. Dzisiaj mamy uroczyste przekazanie laptopów zakupionych ze środków województwa opolskiego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Opolskiego. Jest to dla nas bardzo duże wsparcie, bo pozwoli nam jeszcze w lepszy sposób zorganizować nauczanie zdalne. Wpłynie to na lepszą jakość nauczania, jak również polepszy pracę naszym nauczycielom. Otrzymaliśmy już dla wszystkich naszych szkół laptopy. Jest to ponad 80 sztuk. Dla szkoły numer 1 przypadło 20 laptopów. Jest to trudny okres dla nas, dla uczniów, dla kadry nauczycielskiej i przy dużym zaangażowaniu nauczycieli, także przy zaangażowaniu uczniów i stosując tą bazę techniczną, powiększamy ją, możemy uzyskać dobre Dobre wyniki nauczania, a doświadczenie, jakie zdobędą nasi nauczyciele, którzy w tym okresie pracują jak gdyby z sercem, wkładają więcej pracy, owoce tego doświadczenia będą wpływać na dobrą jakość nauczania już przy nauczaniu stacjonarnym, kiedy nasi uczniowie wrócą do szkół. Dziękuję.
Szanowni Państwo, mam dużą przyjemność jako radny Sejmiku Województwa w imieniu Marszałka Województwa i Samorządu Województwa Opolskiego przekazać ten sprzęt symbolicznie tutaj w szkole numer 1 w Głubczycach, ale jest przekazywany na terenie całego powiatu głubczyckiego i na terenie całego województwa dla nauczycieli szkół podstawowych. Jest to kolejny etap właśnie usprzętowienia, że tak to określę, nauczycieli, aby te zajęcia zdalne, które są w tej chwili niezbędne, żeby szkoła w ogóle mogła pracować, żeby młodzież i dzieci mogły się uczyć, no po prostu kolejny element do tego, żeby ta nauka przebiegała jak najsprawniej. Ja, tak jak już mówiłem, bardzo bym życzył, żeby ten sprzęt jak najkrócej służył przy nauce zdalnej, bo nikomu ona dobrze nie służy, bo najpierw jako rodzice żeśmy odganiali nasze dzieci od komputerów, jak za długo przy nich spędzały czas w czasach normalnych, a teraz w pandemii sami sprawdzamy dzieci, czy one przy tym komputerze są na zajęciach, bo też wiadomo, z tym różnie bywa. A co mają powiedzieć rodzice, którzy mają na przykład dwoje, troje dzieci w domu i tego sprzętu by było ciągle też za mało. Dlatego życzę, żeby jak najkrócej był używany do nauki zdalnej, a jak najdłużej do normalnego już przekazywania wiedzy, bo nikt sobie już współczesnej szkoły nie wyobraża bez takiego sprzętu jak komputer, bez internetu. I cieszyć się tylko, że jest taka inicjatywa, że są na to pieniądze, bo praktycznie województwo opolskie jako jedyne w kraju podjęło się takiego zadania. Na pewno to pomaga zarówno nauczycielom, jak i uczniom w tym, żeby zajęcia były w jak najlepszej jakości, bo merytorycznie odpowiadają za to nauczyciele, ale jeśli chodzi o jakość przekazu potem, no to już ważny jest sprzęt, no i to, czy mamy dobry internet. Także cieszę się i mam nadzieję, że zawsze, gdy takie nadzwyczajne jakieś okoliczności nastąpią, to samorząd województwa, tak jak w przypadku szpitali, gdzie ostatnio na przykład tomograf komputerowy nowy do Głubczyc, gdzie tutaj komputery, mnóstwo takich przykładów, po prostu zawsze stanie na wysokości zadania. Dziękuję bardzo.